Krwawy zamach w Wielkiej Brytanii. Zamachowiec wysadził się tuż po koncercie w Manchesterze. Wypełniona gwoździami bomba zabiła 22 osoby, niemal 60 raniła. Polskie MSZ sprawdza w tej chwili, czy Polacy są wśród zaginionych. W związku z atakiem, do którego przyznało się tzw. Państwo Islamskie, zatrzymano 23-letniego mężczyznę.
To miał być wieczór pełen zabawy przy muzyce. Koncert się już skończył, fani opuszczali salę. Terrorysta odpalił ładunek wśród wychodzących z koncertu. Ci, którzy byli w środku, nie wiedzieli, co się dzieje. Po chwili tłum rzucił się do ucieczki. O 22:33 lokalnego czasu w centrum alarmowym w Manchesterze rozdzwoniły się telefony. Do akcji ruszyło niemal 450 funkcjonariuszy. Pomagali też mieszkańcy, którzy przyjmowali do swoich domów uciekinierów z hali koncertowej.
This has been
To najbardziej przerażające wydarzenie, jakiego doświadczyliśmy w Manchesterze.
Manchester.
W Manchester Arena występowała popularna wśród młodych ludzi amerykańska wokalistka Ariana Grande. Za masakrę odpowiada grupa terrorystyczna Państwo Islamskie.
Children, we've brought them out
Zabraliśmy nasze dzieci, myśląc, że to będzie dobry koncert, że go zapamiętają i zapamiętają, lecz ze złego powodu.
but probably for the wrong reasons.
Według brytyjskiej premier terrorysta świadomie wybrał miejsce z dziećmi.
But this attack stands out for its appalling, sickening cowardice.
Ten atak to wyjątkowo okropny, odrażający akt tchórzostwa. Premier Beata Szydło i prezydent Andrzej Duda złożyli Brytyjczykom kondolencje.
Nie dla morderców niewinnych, nie dla tych, którzy atakują zwykłych ludzi.
Prezydent Polski wpisał się do księgi kondolencyjnej w brytyjskiej ambasadzie.
Sprawców ataku oczywiście szukają w tej chwili brytyjskie służby. W Londynie zakończyło się posiedzenie sztabu kryzysowego Kobra z udziałem premier Theresy May. Kolejne takie spotkanie wieczorem.
Na ulicach Manchesteru mobilizacja służb. Porządku pilnują setki policjantów. Trwa ustalanie okoliczności ataku.
Significant resources have been deployed to complete the investigation, and there continue to be visible patrols around Manchester.
Śledztwo jest prowadzone przy użyciu nadzwyczajnych środków. W Manchesterze widoczne są patrole policyjne. Rozmieszczono również uzbrojonych oficerów. W całej Wielkiej Brytanii trwa stan podwyższonego zagrożenia. W ciągu dnia ewakuowano centrum handlowe w Manchesterze. Rano z powodu podejrzanego pakunku ewakuowano też dworzec autobusowy Victoria Station w Londynie. Część autobusów jeździła zmienionymi trasami, omijając ulicę obok dworca. W obu przypadkach okazało się, że zagrożenia nie było.